Habemus Papam!
W ciągu dnia prognozowana jest pochmurna, mglista aura. Będą występować słabe lokalne opady mieszane, mokrego śniegu oraz deszczu ze śniegiem. Temperatura powietrza w regionie wyniesie od 1 do 3 stopni na plusie. Wiatr będzie słaby, wiejący z kierunków zmiennych. Ciśnienie atmosferyczne w Kielcach wyniesie 991 hektopaskali.
Programie Historia zwierzę
Godzina 20.
To dobra okazja, żeby zaprosić na specjalny odcinek programu Tajemnica Szafa.
Halo?
Cześć babciu, jest taka sprawa, miałem wypadek. Potrzebuję 5 pieniędzy. Nie mogę sam po nie przyjechać. Taki kolega do ciebie przyjedzie.
Zapraszamy z wykształcenia aktor obdarzony pięknym głosem barytonem, posiadający nienaganną.
Dobro Wnusiu? Dzwoniłeś do mnie? Przepraszam. Zadzwonię później.
Jeżeli dzwoni ktoś z rodziny i prosi o natychmiastowe przekazanie pieniędzy, rozłącz się i zadzwoń do tej osoby. Tadeusz Mytnik.
Prokurator objął nadzorem to postępowanie i śledztwo nie wykazało udziału osób trzecich.
Ciała dwóch mężczyzn zostały znalezione w różnych miejscowościach powiatu gryfickiego. Dlaczego nikt ich nie szuka? Szczegóły w programie Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Sobota 13, TVP3. Czekamy na Państwa.